Witajcie! W tym tygodniu ważny temat, bo omówimy urządzenie, którego obsługa jest istotnym elementem w pracy każdego zawodowego kierowcy. Będzie o tachografie. A te rolki z papierem termicznym wezmę ze sobą, bo na pewno dzisiaj się przydadzą. Nazywam się Adam Wołowiec, zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Co prawda zawodowi kierowcy przechodzą szkolenie z obsługi tachografu, ale temat jest na tyle skomplikowany, że postanowiłem szczegółowo omówić jego działanie i funkcje, tak dla przypomnienia. Prośba o omówienie tachografu pojawiła się również w komentarzu pod jednym z wcześniejszych filmów. To super, że dajecie sygnały, co Was interesuje. Zachęcam do takich komentarzy, bo to sprawi, że kanał będzie dla Was jeszcze bardziej użyteczny. Ale wracając do tematu. Tachograf to urządzenie pomiarowe, które, mówiąc krótko, rejestruje czas pracy kierowcy. Kiedyś były to urządzenia analogowe, które dane zapisywały na specjalnych wykresówkach. Wyparły je modele cyfrowe i taki właśnie sprzęt omówimy. Wiadomo, są różne marki tachografów. Są modele starsze, są modele nowsze, one trochę się od siebie różnią. Ja pokażę Wam funkcję tachografu na modelu, do którego akurat mam dostęp. To w miarę nowy sprzęt marki Stoneridge. Opiszę jego funkcje, które moim zdaniem są najważniejsze z punktu widzenia kierowcy. Zacznijmy od legalizacji tachografu. Rzućcie okiem na naklejkę na słupku drzwiowym. Tutaj macie informację, kiedy była ostatnia kontrola. Taką legalizację przeprowadza się co dwadzieścia cztery miesiące. Wtedy tachograf jest również kalibrowany. Najczęściej robi się to razem z wymianą opon w ciągniku. Głównie dlatego, że podczas eksploatacji opon wyciera się bieżnik. Zmniejsza to promień opony i wtedy może dojść do różnych przekłamań na tachografie, na przykład odnośnie prędkości jazdy. Unikamy tego, wykonując kalibrację tachografu. Karta kierowcy. Pamiętajcie, że to wasza własność i musicie zawsze brać ją ze sobą do pracy, tak jak prawo jazdy. Do karty kierowcy przypisane są wszystkie wasze dane, a tachograf zapisuje na niej waszą pracę, pauzy i tak dalej. Wyrabiamy ją w Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych, składając odpowiedni wniosek i uiszczając opłatę. Karta kierowcy jest ważna przez pięć lat. Za jej brak w tachografie są oczywiście spore mandaty. Tachograf jaki jest, każdy widzi. Mamy tutaj mały wyświetlacz, przycisk wstecz, przyciski nawigujące, góra, dół oraz przycisk do zatwierdzenia OK. Z prawej strony mamy drukarkę, a na dole mamy dwa sloty na karty kierowców. Wraz z przyciskami do otwierania szufladek. Ja dzisiaj jadę sam, więc wykorzystuję slot numer jeden. Jeśli bym jechał w podwójnej obsadzie, karty muszą znaleźć się w obu slotach.
Jadąc samemu w trasę, pamiętajcie, żeby kartę zawsze wkładać do slotu numer jeden. Wtedy tachograf zadziała prawidłowo. Jeżeli włożycie do, ją do slotu numer dwa, wtedy tachograf zaznaczy Wam czas dyspozycyjności, a to już jest wykroczenie. Jeżeli jedziecie w podwójnej obsadzie, trzeba włożyć obie karty do obu slotów. Z lewej strony kierowca, który akurat jedzie. Z prawej strony kierowca, który jest w dyspozycji. Jeśli się zmieniają, muszą też przełożyć karty. Trzeba o tym pamiętać. W tym miejscu należy wspomnieć o rodzajach aktywności. Ta wiedza przyda nam się w tym filmie, ale szczegółowo rozwiniemy ją przy okazji omawiania czasu pracy kierowcy. A najważniejsze dla nas są czas dyspozycyjności, czas jazdy, czas przerwy i odpoczynku, czyli tak zwana pauza, oraz inny czas pracy, czyli czynności niezwiązane z jazdą. I jeszcze jedna ważna sprawa. Pamiętajcie, że wasza karta musi być sczytywana przez firmę, w której pracujecie, co dwadzieścia osiem dni lub częściej. Termin kolejnego sczytania karty możecie znaleźć w zakładce Info. O tym opowiem w innym odcinku. Wyjeżdżając w trasę, upewnijcie się, że zdążycie objechać przed terminem kolejnego sczytania, bo bez tego w razie inspekcji łapiecie karę. Dodam, że nowe tachografy wyświetlają przypomnienie o konieczności sczytania karty. Funkcję tachografu zaczniemy przeglądać od ekranu głównego. Mamy tu wiele przydatnych informacji. Z lewej strony mamy oznaczenie kierowcy oraz symbol aktualnie wykonywanej czynności wraz z czasem jej trwania. Z prawej strony mamy łączny czas pauzy, a pod spodem czas lokalny. Dane drugiego kierowcy nas nie interesują, ponieważ w trasę jadę sam. Na kolejnym ekranie, tak jak poprzednio, oznaczenie kierowcy oraz symbol typu karty. Jest włożona karta kierowcy, ale może być użyta karta warsztatowa, karta przedsiębiorstwa, karta kontroli. Obok aktualna prędkość pojazdu oraz całkowity przebieg zgodny z przebiegiem na liczniku. Następnie tachograf informuje nas o dostępnym czasie jazdy, który będzie odliczał się w dół. Po jego upływie będziemy musieli wykonać czterdzieści pięć minut pauzy. Ostatni z ekranów to informacja o pauzie, którą musimy wykonać przed jazdą. Ja jestem wypauzowany, mogę jechać cztery i pół godziny. I wracamy do początku. Kierowca po wyjęciu karty z tachografu nie zawsze udaje się na przerwę. Czasem wykonuje na przykład inne prace. I właśnie do wykazania tych aktywności przydaje się wpis manualny. Wkładamy kartę chipem do góry i do przodu. Będę jechał sam, więc moja karta ląduje w slocie numer jeden. Żeby otworzyć szufladkę, przyciskamy przycisk i przytrzymujemy.
Pojawia się napis witamy i moje nazwisko. Tutaj mamy informację o ostatnim wycofaniu karty. W tym momencie tachograf pyta nas, czy odpoczywaliśmy do teraz. Ja zmienię ikonkę na nie, ponieważ porządkowałem kabinę, więc muszę te czynności inne wpisać do tachografu manualnie. Zatwierdzam nie. Komputer, tachograf pyta nas, czy wpisać czynności tak. I tutaj z lewej strony pojawiła nam się informacja odnośnie ostatniego wycofania karty. Tutaj muszę zmienić ikonkę na inne czynności i zatwierdzić. Z prawej strony tachograf sugeruje nam, że wykonywaliśmy te czynności do teraz. Ja porządkowałem kabinę pięć minut, więc muszę wpisać to manualnie. Datę zatwierdzam, godzinę też i wpisuję pięć minut, czyli ósma czternaście. Zatwierdzam. W tym momencie na lewą stronę przenosi nam się informacja o zakończeniu wpisywania ostatnich czynności. Więc teraz muszę dokonać kolejnego wpisu, czyli wpisać to, co robiłem do teraz. Zaznaczam pauzę. Komputer zasugerował nam, że robiliśmy pauzę do teraz. Potwierdzam. Czy wydrukować wpisy? Ja zmienię na ikonkę tak, żeby zweryfikować te wpisy, które dokonałem. Sprawdzę sobie. U mnie wszystko w porządku, więc mogę potwierdzić wpisy. Czas jazdy zaczyna nam się naliczać, jak tylko ruszymy. Tachograf dokładnie pokazuje nam, ile zostało do pauzy. W ten sposób przeszliśmy przez główne opcje tachografu.
Tachograf tachografem, ale każdy kierowca powinien robić swoje własne notatki. Najlepiej w takim zeszycie. Wtedy nic nie umknie, no i będzie pewność, że nie dostaniecie kary lub mandatu. Podsumowując, chcę powiedzieć, że starałem się opisać najważniejsze aspekty związane z tachografem i jego funkcjami. Jeśli zrodziły Wam się jakieś pytania, odsyłam do komentarzy. Jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej, zasubskrybujcie. Dzięki za dziś. Życzę szerokości C plus E. Do zobaczenia.